Sorry sir, I need good beat because I have weed i na zmianie w sumie też mama. Weedu to chyba mam nawet ze dwa gram. Się zbiłem z ziomalami i chcę bani Marrakesz. Pożyczę od Marrakesz, kupię budę, jedźmy gdzieś w silną dal, byleby tylko nie stać jak te wieże w Taj Mahal. Kwaśną minę mam jak marakuja, w furze nie ma na marakuja. W rapie łapiesz, każdy abdykuje jak papież, mi w udawaniu robi już szarych komórek grabież. Driver odmawia pacierz, widząc, że jesteśmy zgodni jak kamień, nożyce, papier. Łapiesz. Kreski bełty browar, tradycyjna żołądkowa, dały szczęście szybciej mi niż kończynka i podkowa. Teraz już słodką minę, jak liczy mam, liczy się, jak tą rolę gram, a nie ile do niej potrzebowałem gram. Driver już w głowie Bangladesz, Marona Bangi ja też. Łapiesz, łapiesz, trzymam jointa w ręce jak A C, pieprzę O C i A C i w chuju mam aso. Jest z nas czterech, a co drugi w głowie Burkina Faso. Trzymam fason,
A
trzymam fason. Palę bardzo dużo, nie jestem eko, palę póki nie uniosę się jak bąbelki w prosecco zawsze minimum deko, palę więcej niż V ósemka, zacząłem na joincie u Kasi, kończę na bąku u Przemka. Nie jestem eko, palę jak W dwanaście, nie ma deko, czyli dziesięć G węszę jak W jedenaście. Palę w chuj, palę w chuj, palę w chuj, nie jestem eko, palę w chuj. Zazwyczaj sam, zawsze minimum deko, czyli dziesięć gram, nie jestem eko. Palę w chuj, palę w chuj, palę w chuj. Figa z fakiem. Powtarzałem jak pierwszą klasę, że jestem pierwsza klasa, a autorem tekstów nie raperem, to co próbuję z siebie wydusić, przynajmniej jeszcze we chuju mam każdą karierę tak, jak bycie miłym, wszystkie ludzkie uczucia we mnie samobójstwo popełniły, teraz mimo braku siły bój sam sobą toczę, obstawiając jak wyścig konny, czy się jeszcze bardziej stoczę, w sumie jestem skłonny. Kurwa! Tekstów mam w mózgu zwoje, nie kartek zeszyty, nigdy nie wydam legalnie płyty. Nie biorą mnie na fity, boją się, że im zjem kawałek lirycznie, z dziewczynami się bawię brzydko, a wcześniakiem ślicznie pamię, wykańczam psychicznie. Świr prima sortu, wyskakuję z tortu sernik, też kawałek ciasta, mam klucze do tej wsi, będę miał klucze do tej miasta. Trochę rasta, palę w chuj trawy, tak samo lewy jak prawy. Nie chcę sławy i nie piję kawy, mam w głowie tekstów chuj. Panowie, no kurwa, przecież żarty żartami, dzisiaj nie ósmego marca, a wy z tulipanami, nie bądźcie głupcami, przez jakiś splot zdarzeń kończy się wasz lot i już nie macie marzeń, nie wspomnę o karze, ale przypomnieć się skuszę, dostaniecie po ćwiarze i już nie macie wzruszeń, co chcecie pokazać, miejcie w sobie do ukrycia, nie ma nic cenniejszego od ludzkiego życia, wciąż patrzę, choć nie chcę i widzę, bo muszę, to i za ile sprzedał swoją duszę, to się we mnie wbija, ja próbuję się z tym zmierzyć i choć duszę się tym, nie potrafi mnie to przebić, nie da się tego wykrztusić ani pozbyć na spowiedzi, uczy mnie to przeżyć, kruszy i zmusza ruszyć w stronę pytań bez odpowiedzi, tworzy schemat, zwodzi, nieprzerwanie śledzi, ja w tym brodzę, ty możesz o tym bredzić, a na temat życia po życiu nic nie mam do powiedzenia, nie myślę o nim, bo to życia na temat, do usłyszenia.
Stoję w sadzie z telefonem, patrzę na jabłonie, bo mam set, wyciszam dźwięki powiadomień, usuwam Instagrama, słysząc aplauz w głowie, biorę siebie w garść, życie w dłonie, a do serca. Nieco czas zacząć, tylko z czym czas przestać. Na łuku brwiowym mam gorąco jak na Kurskim, podleję się strzałami jak potok górski, z nosa krwotok, z oczu łzy, zlasowany mózgi. Koszmarne sny, po czym budzi mnie o świcie własnego serca bicie i idę drogą, której bym nie życzył nawet największym wrogom, lecz czuję się wspaniale, bo z oddali widzę, jacy mali się stali ci duzi łobuzi szampańscy, a tacy byli ładni amerykańscy, no ale jak na tacy nam pokazali, jacy słabi się stali ci ze stali najtwardsi. Najbardziej błyszczący, a najmniej warci, bo to karma sucho, ale nie pedigree. Żeby cię mieć w piekle, diabeł sprzedał duszę mi. Tam się pali, a nie tli. Powinno ci się podobać, ku bluzę z napisem chciwość bardziej będzie pasować. To było pojebane i będzie pojebane i jest pojebane, a ty lubisz pojebane. To było pojebane, a ty lubisz pojebane. Jak Kendrick Lamar skacze wody pełen basen, co noc mi się śnisz, więc co dzień biorę coś na sens, czasem wolę obsesję na punkcie dragów niż twoim ich brak, przynajmniej mniej mnie niepokoi. Nie chcę tej rany goić, obmywam ją pod kranem. Rzucanie tych prochów jest jak rzut grochem o ścianę. Mam zamęt dla ciebie, sprawa jest przegrana. Wiem, że lepiej bleka zamiast white'a strzelić zana. Jebać Xanax, porady z dady Prozaki, doktor Melfi. Mam piękne czarne oczy, choć zrobimy sobie selfie. Iwan i Delfin jest. Dziwnie to wiem, ale nikt się nie dowie, co mi siedzi w głowie. Łapież miałem to na łapie, gdy wzywałaś pogotowie. A teraz sama powiedz, czemu mi wyryłaś nożem serce w mej mózgowej korze. Zapierdolę bongo z lodem z nadzieją, że mnie poskłada. Niech ułoży mnie do snu, jestem napierdalany. Włada, widzą we mnie gada, widzą dobrze. Zaufać Matiemu gorzej niż zaufać kobrze. Mów mi łotrze, umiem dotrzeć, one nie umią się oprzeć. Robią dobrze, kuszą, bzykam, zmuszą, żądle jak osa. Dziadek martwi się o wnusie, widząc jak mu jebią posag. Ostry jak tasak, krzywy jak kosa na plecach. Czuję wiatr, więc targam kwiaty we włosach. Jestem na ich ciałach, jak rosa kropelkami. Na chuj ci fosa, jestem jak tsunami, wybucham jak dynamit pod twymi drzwiami. Zapierdolę bongo z lodem z nadzieją, że mnie poskłada. Niech ułoży mnie do snu, jestem napierdalany. Włada, widzą we mnie gada, widzą dobrze. Zaufać Matiemu gorzej niż zaufać kobrze. Zapierdolę bongo z lodem z nadzieją, że mnie poskłada. Niech ułoży mnie do snu, jestem napierdalany. Włada.
Jest jedna litera, dla której jestem pariasem, kwasem z czasem stała się nie z rękawa, wyciągniętym asem na sens, ma sens oglądanie jej zdjęć, mając klasę, przyjmiąc fason, skacząc w jej lanej wody basen. Moja femme fatale ma prywatna Mata Hari, jak Salander blisko mnie, a Salvador Dali w każdej skali. Ha, i to chyba forty najbardziej jara mnie, gdy jej w lato ściągam shorty, yo! Beka. Nie ma jaków już w potokach, wszystkie głęboko w nas siedzą. Nie chodzą do tyłu, tylko po cichu nas jedzą. Nie ma już tak czystej wody, która powoli płynęła. Była nadzieja, lecz i ona wyginęła. Oj matko ziemio, czemu już cię nie kochamy? Zaraz wszyscy wyzdychamy przez to, czym tu oddychamy. W co my gramy i czemu nie w zielone? Dawno temu mieliśmy przejść na drugą stronę. To jest skończone istne sto procent życia i tak już chyba nie ma tutaj nic do wydobycia. Dosyć życia w naszej ziemi i na w bani. Dawno jesteśmy źle poukładani i tak do przystani. Każdy z nas wciąż jakiś zmierza, lecz dotrze tylko ten, kto ma charakter żołnierza. A ja w to nie dowierzam, nawet nie próbuję, choć sam osobiście swoją przyszłość wciąż maluję. Nie ma jakoś już w potokach, wszystkie głęboko w nas siedzą, nie chodzą do tyłu, tylko po cichu nas